Siemanko, w kolejnym odcinku z kariery N B A dwa K dwadzieścia jeden Houston Rockets przebudowę na moim kanale. Kolejny sezon, który naprawdę rozpoczynamy świetnie. Tutaj widzicie bilans, postanowiłem, że przy-, pokażę wam całą symulację sezonu w przyspieszonym trochę tempie i naprawdę początek sezonu wygląda znakomicie. Tutaj niestety teraz dwie porażki z rzędu, które trochę niszczą ten piękny bilans, ale piętnaście siedem naprawdę chyba jeszcze tak nie rozpoczynałem sezonu N B A. No i czas pokaże, jak to będzie wyglądać. Ale dwadzieścia siedem naprawdę bilans jest niesamowity i nie wiem, co jeszcze powiedzieć, bo muszę... Uc-, ucięło mi się połowę komentarza, właśnie tu początek i dogrywam od nowa i nie pamiętam, co wczoraj mówiłem, więc to będzie tak trochę dziwnie może brzmieć. No, no ale może to być ten sezon, ten sezon, w którym zdobędziemy w końcu pragnione mistrzostwo, będziemy na szczycie i będziemy najlepszą drużyną w N B A. Oby nam to się udało, mam nadzieję, jakieś tam przekonania. Jolo. dwadzieścia osiem, no jednak wcześniej mamy dziesięć porażek. No ale mam nadzieję, że to będzie ten sezon, ten sezon, w którym zawujemy N B A. Będziemy najlepszą drużyną. Wygramy mistrzostwo. W końcu było fajnie coś wygrać, a nie tylko przegrywać, bo przegrywanie nie jest fajne. Nikt nie lubi przegrywać, no chyba że jesteś Oklahoma City Thunder. No ale dobra, tutaj kolejny. Trochę tak, czemu się tak długo to zac-, to zac-, zastanawiałem? Albo coś robiłem, pewnie coś robiłem na telefonie. I don't know. Lubię to, że już nagrywam głos, nie sprawdzę. Po-, potnę trochę, potem nie sprawdzę i przez takie coś będzie mi tu tak wisieć. Super, naprawdę super. Ja pitole. O, przestałem narzekać, to się wyłączyło. No so-, sorry, sorry za to, sorry. No to jest właśnie profesjonalny youtuber jak ja. trzydzieści sześć dwanaście. Robinson za Bola Bola. To była chociaż wymiana kusząca, ale jednak no, zostawiamy Bola Bola. A my co? Ile zwyciężymy? Ile będzie? Myślicie, że będzie sześćdziesiąt zwycięstw? Zanosi się na to, że będzie. czterdzieści czternaście. czterdzieści jeden czternaście. Pyk, co tu to patrzymy? Shai Alexander ma kontuzję. No jesteśmy najlepszą drużyną. Po pięćdziesięciu sześciu spotkaniach Lakersi są najgorszą. Nikt nie ma lepszego bilansu w N B A niż my. To jest ten sezon. To jest ten sezon. Basketball. Nie no, Houston to nie jest kurde dom koszykówki. A my lecimy dalej. Kończy się sezon zasadniczy. Mamy pięćdziesiąt zwycięstw, dwadzieścia trzy porażki, pięćdziesiąt dwadzieścia cztery. Tutaj trochę mała seria porażek. Widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć porażek. To jest dramat. W takim momencie przegrywać mecz. Co wy sobie wyobrażacie? Ile ja wam płacę? trzy dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Przez te porażki możemy nie mieć pierwszego seedu.
Fajnie było mieć pierwszy seed, pięćdziesiąt pięć dwadzieścia sześć. pięćdziesiąt sześć dwadzieścia sześć. LeBron James Junior M V P, Jermaine Thomas Rocky, Diabate najlepszym obrońcą, yy, rezerwowym, Giannis najlepszym obrońcą, Jalen Lewis najlepszym zawodnikiem, prospekt, yy, co zrobił największy yy, postęp. No i gram z Oklahoma City Thunder, nieźle, ale potem możemy trafić na New Orleans Pelicans, którzy są najbardziej przehypowaną drużyną w dwa K. Bardziej przehypowanym zawodnikiem w dwa K Zionem Williamsonem. Ja wiem, że on jest zajebisty, ale żeby aż, aż tak hypować Pelicans, ja rozumiem, jakby odszedł gdzieś na przykład do Nowego Jorku i Nowy Jork ciągle wygrywa, tam jest lepszy mój skład niż Pelicans, moim zdaniem. Pelicans słaba drużyna, Zion za dwa lata stamtąd ucieknie. Morant, Bates, LeBron, Wiseman. No James Wiseman jest niesamowity, kurde, co on taki dobry. W każdej rzeczywistości taki będzie dobry. Zion, Tatum, Mela, Hardy, Hood, Schifino. Ciekawy, ciekawy nazwisko. Jalen Lewis. Jalen Lewis to mi się kojarzy, że on ostatnio podpisał, on ma chyba szesnaście lat. Kontrakt z drużyną taką overtime została stworzona i dostanie za, za grę tam milion dolców za rok. Aleksander ma kontuzję, fajnie, na playoffy. Shai kontuzja, zawsze spoko, lepszego momentu sobie nie mogłeś wybrać. Co Howard, Foster, no i zapchaj dziury. Ile mam podkoszowych? Czemu ich nie wymieniłem? Gordon Hayward. O, ja widzę, że Gordon Hayward rzuci zwycięski rzut w meczu numer siedem finału N B A. Gramy z Oklahoma. I co, Pelicans wygrają z Utah? No pewnie, że wygrają. No jak? Pelicans po mistrzostwo. No, gramy z Pelicans. To już nie ma mistrzostwa. Pożegnajmy się z tym. No. Nara. Nara. Pelicans szóstego miejsca są jeszcze mistrzem N B A, co nie? Ja nienawidzę tej drużyny w tym dwa K. Kuźwa, nie nagram nigdy nią karieru, kariery. No, Pelicans w finale. dwa, trzy, cztery, zero. New Orleans Pelicans mistrz N B A, Zion Williamson M V P. No, weź, kurde, mam dość. I have enough. Jak Zion z tym Pelicansem przehypowani, oni mają tak nijaki skład, a wygrywają wszystko. dwa K naprawdę jesteście gorsi chyba niż E A. Znaczy nie wiem. Nie wiem. Tym Zionem to dla mnie wielka przesada, że Pelicans tyle mistrzostw zdobywają. Drugie, trzecie mistrzostwo ich. Durant, Harden i Westbrook kończą karierę. Sponio. Westbrooka chciałem, ale nie chciał do mnie przyjść. Nie lubi mnie. Thibault dokończy, no i wszyscy się meldują w Galerii Sław. No jakby, kurde, tacy zawodnicy nie byli w Galerii Sław. Ale Westbrook nie ma nigdzie wycofanego numeru. Mógłby mieć z Oklahoma moim zdaniem. Za to, że tam był M V P. Mamy średnią triple-double.
Offensive decay, violation, o, pięć sekund, no proszę. W polu pomalowanym będzie można się teraz stać. Spoko. Myślę, że w następnej karierze będę bardziej brał udział właśnie w tych spotkaniach ligowych. Będziemy zmieniać ligę. Będę swoje propozycje tam dawał. Zobaczymy, to będzie ciekawe. Draft, będzie, będzie propozycja, że draft, pierwszy numer, draft, pierwszy numer draftu otrzymuje drużyna, która wygrywa mistrzostwo. To by było fajne. No i tutaj zaczynamy pomału robić klęskę Houston Rockets. Wam mogę już teraz trochę powiedzieć, bo mam Mike'a D'Antoniego. Mike D'Antoni robi dobrą robotę i czemu ja go... I co? Szukam trenera. Nick Nurse. Mike'a D'Antoni. Zwalniam go po takim sezonie i zatrudniam Nicka Nurse'a. Ale dobra, to jeszcze nie jest najgorzej, bo Nick Nurse według tutaj algorytmów jest lepszym trenerem, ale spokojnie. Kataklizm dopiero nadchodzi. Draft. Kogo obchodzi? Mam jednego zawodnika na kontrakcie. Polo bolu. A piki co? Nie jest nic ciekawego. No ale nieźle. Nieźle. Zaczyna się robić źle. Zaczynamy kataklizm kariery dwa K, Jamal McKnight Junior High School. Proszę. Kolejna wymiana. Na kolejny pik. Znowu rozgrywający. Kolejnym zawodnikiem Atkins. W końcu nie rozgrywający. Memphis wybierają Darrella Davisa. A z piątym do Cleveland Cavaliers Ladarius Rackley. Dobra, my nie mamy pików. Nie mamy jakiś pik. Który? Ostatni? sześćdziesiąty pik w drafcie chyba mamy. Dlatego bierzemy Florin Eminescu. Lepszego zawodnika nie było do wyboru. No i tak z nim nie podpisałem kontraktu, po co mi zawodnik z Rumunii. Jeszcze mnie ukradnie. I tak wygląda drafcik. Nie jest zły. Wygląda na wyrównany. Bryant, Kobe Bryant. Nie, to nie Kobe. Kurwa. Wygłupiłem się trochę. Zaraz będziemy przechodzić dalej. Pelicans. No, z sześćdziesiątym pikiem wybraliśmy zawodnika. Fajnie, ale nie zagrasz u nas w N B A. Sorry, idź do Europy. Sane. Czemu by nie? I mamy, mamy naprawdę wiel-, wielu fajnych zawodników w wolnym rynku agentów. Mamy pieniądze, bo nie mam nikogo w klubie. Co może pójść nie tak? Whitehead musi zostać.
Przejdźmy do tego fantastycznego off-seasonu. Zion Williamson. Daję mu pieniądze. Dam mu pieniądze. Mam pięćdziesiąt jeden milionów salary capie i co? Zion oczywiście to odrzuci. Mogłem tutaj zaproponować od razu kontrakt Aleksandrowi, ale tego nie zrobiłem. Williamson idzie do Filadelfii. A ja tracę Shea Gilgeousa Aleksandra. Pierwszy fail w tym off-seasonie. Emoni Bates, może Emoni Bates. Ale oczywiście nie. Może ktoś inny. Przejdzie do mnie. Kogo my tu mamy? Dariq Woodhead, musieliśmy go zaklepać, bo to jest nasz ziom. Jabari Smith też jest nasz ziom. Victor Wembanyama. Why not? Ale nie masz pieniędzy na Wembanyamy. Na Shaya też. Niszczymy Houston Rockets. Nadchodzi kataklizm. Kendall Brown. Stać mnie. Biorę Kendalla Browna. Kendall Brown podpisuje z nami kontrakt. Ale zaczynam brakować pieniędzy. A skład jest gorszy. Amir Bailey, chciałem Amariego Baileyu. Nie ma hajsu. Powoli zaczynamy zakopywać Houston Rockets. Fatalny off-season. Wyrzuciliśmy trenera, który zrobił mega, ta, mega, mega pracę. Nigdy w życiu już nie popełnię tego błędu i nie róbcie takich błędów. Mamy fantastycznych trzech rozgrywających. Tu jest trochę lepiej. Tu jest słabo. Tu jest też słabo. Są zawodnicy do wzięcia, ale mają tyle hajsu, chcą zarobić, że nie stać nas na żadnego. I powoli się z wami żegnam. Fatalny off-season. Fatalny naprawdę. Może mieć konsekwencje w przyszłości. Dziękuję wam za obejrzenie. Do usłyszenia. Na razie wkrótce. Bye.